Cześć, dzień dobry, witajcie na moim kanale. Dzisiaj zabieram Was w przegląd nowości Sinsaya. Najnowsza kolekcja wiosna dwa tysiące dwudziesty piąty. Zapraszam Was, zobaczcie, jaka ilość rzeczy tutaj wisi. Ogromna, ale to nieważne. Z przyjemnością to wszystko dla Was przymierzę. Bardzo będzie mi miło, jak zostawisz łapkę w górę, zasubskrybujesz mój kanał. Lecimy do dwudziestu tysięcy i to jest mój cel na najbliższy czas. Pierwszą sukienkę z nowości już mam na sobie, taką dopasowaną na ramionczkach. Słuchajcie, nagle z takiego zimna zrobiło się ciepełko, praktycznie lato, prawie trzydzieści stopni w Poznaniu, więc naprawdę letnie rzeczy już wskazane. I tak chodzenie bez rajstop, chodzenie w trampkach, idealnie. Bardzo, bardzo się z tego powodu cieszę. Dajcie znać w komentarzach, czy też czekałyście, czekaliście na wiosnę, tak samo jak i ja. Nie ukrywam, że jak jest słoneczko, to od razu chce się więcej. Natomiast sukienka bardzo, bardzo fajna, dopasowana, idealny materiał, taki prążkowany, jak widzicie. Nie wiem, czy ona czasem nie występuje też w innych opcjach kolorystycznych. Zobaczcie sobie na stronie. Wszystko będziecie mieli jak zwykle podlinkowane w opisie tego filmu. Ja mierzę rozmiar M, czuję się rewelacyjnie, komfortowo, mimo tego, że te paseczki być może pogrubiają, być może robią coś takiego niefajnego z sylwetką, to ja i tak czuję się rewelacyjnie, fantastycznie i szczerze Wam powiem, że na pewno jedną taką w tym roku sobie kupię. I nie wiem, czy tą <laughs> tak naprawdę, ale chciałabym właśnie chociaż jedną dopasowaną sukienkę mieć w swojej szafie. Tak, nie ukrywam, że jest to też ogromny motywator, no bo tutaj wszelkie możliwe mankamenty sylwetki są podkreślone i oczywiście, że ja, być może oglądacie moje vlogi, jak nie, to czas to zmienić, bo z vloga dowiecie się, że ja cały czas pracuję nad swoją sylwetką. Tak, będzie w tym filmie dużo różu, bo ja lubię ten kolor. Szczerze Wam powiem, nie często w nim chodzę, ale go lubię i jeśli mam do wyboru coś, co nie do końca do mnie przemawia, a właśnie różowe rzeczy, no to z reguły wybieram róż. Nie zrażajcie się jednak tym, bo większość z tych rzeczy, na przykład ten komplet lniany, możecie dostać również w innych kolorach. Wystarczy przeklikać w opcjach kolorystycznych i możecie dobrać coś dla siebie konkretnie. Słuchajcie, będzie jeszcze jedna opcja góry do tych spodni. Natomiast to był mój pierwszy wybór i widzę, że tu kolor nie jest taki sam. W sensie to nie jest idealny komplet. I tak, jeśli tutaj jest odrobinę chyba wygniecione, to słuchajcie, wygniotło się to podczas wiszenia, bo wszystkie rzeczy były prasowane i nie ma po prostu, nie ma czarów. Ona musiała się delikatnie <laughs> zawinąć i już jest wygnieciona, więc to miejcie na względzie. Ale tak się dzieje, jeśli mamy do czynienia z bawełną, z lnem, z taką wiskozą, która daje tak naprawdę odczucie takiej właśnie rzeczy typowo lnianej. Obydwie te rzeczy mam w rozmiarze L. Ładnie to wygląda, powiem Wam szczerze, że tą bluzkę założyłabym sobie do jeansowego dołu, A spodnie do bluzki, którą za chwilę Wam pokażę i byłoby idealnie. Bluzeczka ma taki rękawek delikatnie dłuższy niż ta, którą za chwilę zobaczycie. Guziczki w kolorze brązowym, dwie kieszonki, bardzo ładnie wygląda. Tak z tyłu jest skrojona i tak trochę się namęczyłam z tym prasowaniem i nie wiem, czy nadal jest, no już też widzę, że w dwóch miejscach jest wygnieciona, więc jeśli nie lubicie wygniecionych rzeczy, to nie zwracajcie uwagi na to. A spodnie, słuchajcie, spodnie są rewelacyjne, ale zobaczcie, jak prześwitują! Ja mam majtki w kolorze nude i one wyglądają, jakby były czarne. Halo, co tu się stało? Kieszenie całe widać niestety. I właśnie, i to jest różnica, właśnie sobie uświadomiłam coś, że różnica między mną a większością, nie mówię, że wszystkimi, ale większością influencerek, youtuberek, instagramerek będzie wam pokazywać i reklamować, jak coś wygląda. I nie powie wam o tym, że kieszenie prześwitują, że coś się nie tak układa, że może to niekoniecznie, tylko będzie wam wciskać. Kupujcie, kupujcie, kupujcie. Wiadomo z jakiego względu. No a ja, <laughs> ja wolę być biedna. <laughs> Ale w stu procentach szczera z wami, kochani. Spodnie, jak widzicie, są odrobinę za długie, ale wydaje mi się, że są o tyle łatwo do podwinięcia, że możemy sobie je przeszyć, ale już musimy kombinować. I one mają sznureczek i nie ukrywam, że są większe. Więc wiadomo, szeroki fason bardzo fajnie wygląda, ale powiem wam szczerze, że ja pokusiłabym się, gdybym chciała tą rzecz kupić, o rozmiar mniejszy i sprawdziła sobie. O, może tak. Przeskakuję w bluzkę do kompletu. <laughs> Śmieję się sama do siebie, dlatego że teraz powiem wam taką ciekawostkę. Tak, ja lubię opowiadać wam różne anegdotki i ciekawostki i tutaj mamy do czynienia z taką, że jak przygotowywałam to zamówienie pod mierzymy, to mówię, kurczę, tamta koszula mi się bardziej podoba niż ta, to jest chyba komplet, ale może tamta też będzie ok, tamte rękawki mi bardziej odpowiadają, ale miałam takie nie, komplet to komplet, Asia, spróbuj i jedną i drugą i będziesz mogła sobie porównać, wiecie, powiedzieć wszystko szczerze, może wybrać inny kolor, jeśli ten ci nie będzie odpowiadał. I teraz tak, przede wszystkim już teraz wiem, że muszę trochę odpuścić z tym różem, chociaż nie, nie w tym filmie jeszcze, jeszcze nie, ale od następnych filmów będę brała inne również kolory, bo czuję się rozmyta bardzo mocno. To jest pierwsza kwestia. Druga kwestia, ta bluzka, ta koszula jest o niebo lepsza niż ta, którą poprzednio wam pokazywałam. A o mały włos znalazłaby się, wiecie, usunięta byłaby i w ogóle bym wam jej nie pokazała. To jest dokładnie ten sam kolor co spodni, więc mamy idealny komplecik. Jak szukacie tańszej alternatywy, Asia wysłuch się, to, to proszę bardzo, bardzo ładnie wygląda, guziczki porządnie. Tutaj kieszonki nie ma, ale tutaj jest. I tak to się prezentuje, słuchajcie. Bardzo, bardzo fajna opcja na właśnie wiosnę, lato. Jeszcze chcę podciągnąć, o właśnie, zobaczcie, jak fajnie to wygląda. Tutaj odrobinę może wystawać, Ale i tak uważam, że super. No, gdybym miała wybierać między tamtą a tą, to zdecydowanie wybrałabym tą i wiem, że właśnie występują w innych kolorach, więc może coś innego byłoby bardziej odpowiednie. Kto wie. Kolejna anegdotka z mojego życia i być może waszego również, ale to mi napiszcie. Czy straszyli was rodzice tym, że jak czegoś nie zrobicie, nie zjecie i tak dalej, to pojedziecie do Honolulu? <laughs> Bo mnie tak straszyli. I powiem wam więcej. Na dzień dzisiejszy niech mnie wysyłają. Już dzisiaj ja w ogóle jestem od razu spakowana i już mi tu nie ma. <laughs> Naprawdę, gdybym ja wtedy jako dziecko wiedziała, gdzie jest Honolulu, które brzmi po prostu o zgrozo. Nie wiedziałam, no. W ogóle nie było kiedyś tak dostępnych telefonów, komputera, żeby sobie sprawdzić. Ja nie miałam w domu atlasu, żeby, wiecie, pójść i zobaczyć, gdzie jest to Honolulu. Dlaczego na nieświadomości dzieci tak rodzice potrafią żerować? No. <laughs> Więc teraz się pożaliłam, bo tak, mam bluzę Hawaii Honolulu. <laughs> I śmieję się sama z siebie. Paweł jak zobaczył, że założyłam różową bluzę z napisem Hawaii, to od razu się uśmiechnął. Słuchajcie, no nie jest to mój pierwszy wybór rzeczy. I nie ukrywam, i nie będę ukrywać, że zamówiłam tą bluzę tylko i wyłącznie ze względu na ten napis. Bo ja kocham Hawaje, one mnie wołają, ja tam mam, wiecie, lecieć, może żyć. Kto wie, zobaczymy, jak to się wszystko poukłada, ale no tak, z Honolulu taka anegdotka. Bluza, słuchajcie, sześćdziesiąt procent bawełna, reszta poliester, więc znacie moją opinię na ten temat. Jest ona o dłuższym fasonie kroju, ale czy tak na pewno? Niekoniecznie, dlatego że ja mierzę rozmiar X L. Właśnie taką dużą chciałam wam pokazać, żeby ten napis był taki, wiecie, taki a, właśnie tak, więc jeśli wpada wam w oko, to słuchajcie, polecam serdecznie. No ja osobiście na tą chwilę no nie potrzebuję, nie potrzebuję, bo jedna kubka bluz to są takie brzoskwiniowe, koralowe i właśnie różowe, a druga to są inne kolory, więc wierzcie mi na słowo, że różowe już nie potrzebuję, ale no <laughs> musiałam zaprezentować. A spodnie to są spodnie o fasonie cropped flare. I teraz wiecie co? To pierwsze to one wypadają malutkie. Ja mam czterdziestkę i musiałam się gimnastykować przeokrutnie, żeby w ogóle wam je zaprezentować. Kolor przepiękny, na pupie wyglądają ładnie, ale to cropped mówi nam o tym, że one są o krótszym fasonie. Więc fajnie co prawda na wiosnę, lato, ale do mojej sylwetki no jakoś niekoniecznie się czuję. Celowo chciałam je założyć do tej bluzy, żeby było takie, wiecie, zrównoważenie sylwetki. Na górze dużo, na dole tak wiecie, wąsko dopasowanie i to się udało. Jeśli chodzi o buty, pewnie wiecie, tak, że jest to Adidas Samba. Więc tak Stylizacja spoko, nie spoko, dajcie znać, ale no z bluzą tak, musiałam. Przyjmijmy, że już jesteśmy na tych Hawajach. Paweł powiedział, że właśnie w tym stroju idę po bułki.
Mieszkałabyś na Hawajach, to byś po bułki tak chodziła.
No, właśnie. Więc otóż, proszę Państwa, jestem w stroju po bułki, mieszkająca Asia na Hawajach. <laughs> I teraz pośmiejmy się trochę, dlatego że zarówno i górę, jak i dół mam w rozmiarze L. I tak właśnie w tej sytuacji osoby, które cały czas mają do mnie jakieś ale czy pretensje, że podkreślam kwestię swojego biustu. Podkreślam, mam co podkreślać, więc podkreślam, zwracam na to uwagę, abyście również wy, kobietki, które jesteście tu ze mną, a też macie bardziej obfity biust, żebyście wiedziały, że nie jesteście z tym same, że możemy się razem pośmiać. I mimo tego, że zamówiłam największy rozmiar, no to cóż, no tu wszędzie bokami wystaje, co prawda, no pewnie gdybym była na tych Hawajach, to miałabym to naprawdę w nosie, bo byłoby mi tak gorąco, że chciałabym, wiecie, skórę z siebie ściągnąć. No a dół, jak widzicie, bo góra, właśnie pokażę Wam, góra jest tutaj wiązana i również na górze jest wiązana. Więc możemy sobie, wiecie, fajnie dopasować, no ale tutaj trochę za mało miejsca, <laughs> wiecie o co chodzi. A dół do kompletu, w ogóle tego typu komplety, rzeczy są bardzo, bardzo modne w tej chwili. Ja sobie nie zdawałam sprawy z tego, że szydełkowe klimaty tak wróciły do łask, a wiele sieciówek już je w swojej ofercie ma. I dół również jest bardzo mocno prześwitujący, mimo tego, że mam majtki w kolorze nude, no to <laughs> dużo widać, może tak. Słuchajcie, śmieję się i zupełnie mi to nie przeszkadza. Shorty może nie do końca dobrze się układają, ja sobie tak, wiecie, je podciągnęłam, ale możemy je mieć, no tylko, że ja nie lubię pokazywać pępka i tu boczków. Jeszcze nie, jeszcze nie lubię. Niebawem to się zmieni. W każdym razie, no nie lubię, więc na tą chwilę ja, zwłaszcza shorty, preferuję właśnie z wysokim stanem i tak właśnie je podciągnęłam. Dlatego widać odrobinę pośladki. Jak kogoś gorsze, nie patrzcie w tej chwili. O, no i może odrobinę się to nie układa w kroczu, ale komplet interesujący. Kolejna, już nie roznegliżowana, nie rozebrana, nadal w klimacie na luzaka, czyli coś, co ja lubię najbardziej. I mamy tutaj szerokie joggersy, spodnie, które mają wiązanie. Słuchajcie, tego typu bardzo podobne są w H and M-ie w różnych kolorach. Pokazywałam Wam w ostatnim przeglądzie. Kto nie widział, zapraszam serdecznie. Bardzo fajne, wygodne, obszerne, fajny kolor jeansu, taki chyba jeden z najbardziej klasycznych. Mi się bardzo podobają. Z tyłu na pupie nie mają żadnych kieszeni, uniwersalne, do wielu stylizacji się sprawdzą. A bluzka Jestem zakochana. Uwielbiam tego typu rzeczy w takim retro klimacie, coś takiego, tak mi się to kojarzy, chyba w latach siedemdziesiątych albo osiemdziesiątych nosili mężczyźni głównie tego typu koszulki, może bez nadruków, ale z tymi y, lamówkami, no wiecie, o co chodzi. Fajna w ogóle bawełenka, taka konkretna, taka inna jak na Sinsaya właśnie. Jest ona dłuższa, już Wam zaraz pokażę, ale chcę się też skupić przez chwilę na tym nadruku i mamy tu mama! No to dla wszystkich mamusiek, w tym mnie. Dzisiaj o godzinie piątej z minutami. Mama! Się poczułam, jakbym miała takiego małego bobaska. A długość koszulki jest taka, więc spokojnie możecie sobie wsadzić w spodnie i tak dalej. Nie ma z tym żadnego problemu. Ja oczywiście, że musiałam wsadzić podstanik. Bluzka jest z elastanem, więc też bardzo fajnie z tyłu się ułożyła. Dłuższy rękawek. No słuchajcie, jedna z moich ulubionych stylówek z dotychczasowych zmierzonych rzeczy. Tak sobie spojrzałam na mój wieszak i mówię, kurczę, jak to fajnie będzie pasować. I właśnie tak, co prawda teraz wzięłabym tą koszulę, kurtkę, katanę jeansową w rozmiarze największym dostępnym, bo uważam, że powinna być do tej stylizacji większa po prostu, ale bardzo fajnie to wygląda, bo tutaj mamy te jeansy, które tak fajnie odcinają tą, tą stylizację, do tego ta bluzka z różowym napisem i właśnie ta katana, która też ma takie słodziakowe tutaj akcenty, zakończenie inne w haft angielski, <laughs> jeśli dobrze pamiętam, bo wy... Przepraszam za moment przerwy, ale mój mąż stwierdził, że sobie zacznie obracać moim lustrem pomocniczym, dzięki któremu mogę Wam tyle cennych informacji tutaj przekazać w tym filmie. W każdym razie bardzo, bardzo mi się podoba, jak to wygląda. Jestem ciekawa Waszej opinii i jeśli różowa Wam się nie podoba, to nic strasznego, są inne, więc przeklikajcie sobie w opcjach kolorystycznych. Spodnie sobie zostawiłam. Nie wiem, czy w poprzednim fragmencie wspomniałam, że one są w rozmiarze, rozmiarze rozmiarze czterdzieści, a bluzeczkę mam w rozmiarze L, jak o rozmiarach mowa, i jest to taka w stylu boho, bardzo przyjemna, twarzowa, taka dziewczęca, urocza. O, wiem, wiem, brakowało mi ostatnio tego słowa. Romantyczna. <laughs> Tak mi się kojarzy właśnie ta bluzeczka. Bardzo ładnie wygląda, ale tutaj ma jeden minus. O, o minusach ja zawsze muszę Wam powiedzieć. Ponoć skupiam się tylko na negatywach. No to ja. <laughs> Właśnie ja. Negatyw Asia. Słuchajcie, tutaj mamy guziczki, które są zapięte na takie gumki. I niestety ja, ponieważ mam większy walor, no to tutaj jak nieodpowiednio się ułoży ta bluzka, to tutaj robi się taka dziura wręcz, nie? Więc to niekorzystnie wygląda, ale to jest taki malutki minusik, bo bluzeczka jest naprawdę prześliczna i ma tą taką Tutaj taką fru-fru, naprawdę ekstra. Ja w ogóle lubię takie duże stylizacje. Ja wiem, że wy mnie nie lubicie w takich, wy lubicie, jak ja jestem kobieca i bardziej dopasowana, ale ja lubię się w takich wielkich, takich oversize'owych ciuchach. O M G, jak mi się zaczął język plątać. I jeszcze też przy okazji, jak jeszcze je mam na sobie, to zobaczcie, że długość tych spodni jest taka na granicy niestety. Więc albo do podwinięcia, albo buty na platformie. Uwielbiam tego typu stylizację. Czuję się rewelacyjnie, wygodnie, komfortowo, przy tym kobieco i tak zadbanie. <laughs> Wiecie, o co mi chodzi? Tak, bawię się tymi włosami, bo wiecie, to, to, to nie był dla mnie taki łatwy zabieg, nie? Żeby sobie zrobić takie włosy, więc no. Zaczniemy od góry, czyli bluzeczki bawełnianej z napisem czarnym. Bardzo ładnie wygląda, fajna bawełna. Ja mam oczywiście rozmiar L, jak w większości t-shirtek Sinsaya. Do tego spódnica wiskozowa z obłędnym rozcięciem na nóżkę w rozmiarze M. Ona przepięknie dopasowuje się do sylwetki. Już w poprzednim mierzymy nowości miałam, ale w print. Teraz mam gładką czarną i jest naprawdę rewelacyjna. W ogóle ta cała stylizacja, lubię ją. Naprawdę ją lubię, bardzo mi się podoba. Do tego założyłam moje różowe starocie na maksa, buty Adidasa i właśnie ja uwielbiam tego typu stylówy. Czyli niby tak kobieco, dziewczęco, wiecie, spódniczka, te sprawy, jakieś naszyjniki, kolczyki, włosy i do tego sportowy but. To jestem cała ja. Stylizacja chyba moja ulubiona, chociaż nie wiem, czy już była jakaś ulubiona. Jak tak, to ta jest numerem jeden lub dwa. Zobaczymy, co będzie dalej. Do tej bluzeczki pokażę Wam parę opcji spódniczko-shortów, które wpadły mi w oko, a wiem, że Wy tak samo jak i ja bardzo lubicie. Tutaj niby spódniczka, a z tyłu, proszę bardzo, spodenki. Bardzo wygodna opcja, fajnie się wygląda w takiej rzeczy. Tutaj macie ciemniejszą wersję i zaznaczę od razu, że one wypadają rozmiar mniejszy. Ja mam czterdziestkę i ona jest bardzo dopasowana. Tak, nie, że miałam problemy, ale wiecie, jednak mogłoby być więcej materiału <laughs> gdzieniegdzie, więc zaznaczam. I one są takie dość mocno zbierające z przodu, bo zaprezentuję, proszę Państwa. Tu mamy jeden guziczek, drugi i tu dopiero są te spodenki. I tak naprawdę jak rozpięłam ten przód, to teraz mogę oddychać. <laughs> A jak zapnę to wszystko, no to jednak jest ścisk, więc albo tu jest za mało, no bo spodenki pod spodem są większe niż ten przód. Więc wiecie, to tak nie, nie do końca, nie do końca. Zaznaczam dla osób, którym się to spodobało. Mi się bardzo podoba, no ale nie w tym rozmiarze. Następne, one występują w kolorze jasnego jeansu i czarnego lub grafitu. Mamy tutaj taką ozdobną klamrę, którą możemy sobie odrobinę dociągnąć, przez co ten przód tak ładniej się dopasowuje. Zapinane są z tyłu na zamek.
Uważam, że jest to zdecydowanie wygodniejsza opcja niż zapinanie trzech rzeczy, aby założyć lub ściągnąć daną rzecz. Niestety te, które ja otrzymałam w zamówieniu, ma, mają dużo różnych mankamentów, przebarwień i widać, że są to odbarwienia materiału od czegoś, więc niestety ja muszę je zwrócić. Wpadły mi w oko, ale szczerze mówiąc nie urywają, <laughs> wiecie czego, żeby zostały w mojej szafie i też chyba są delikatnie niższego stanu niż poprzednie, bo cały czas jestem na granicy, że będzie mi wystawał pępek. Czego wiecie, że ja bardzo, bardzo nie lubię, ale kurczę, no szkoda, bo to są bardziej uniwersalne, takie wiecie, na lato, na wiosnę. Szkoda, ale jak Wam się spodobały, to znajdziecie link w opisie. Wszystko jasne, kochani. Pierwsze były takie, wiecie, drugie totalnie nie to. Ale to jest mój wybór. Słuchajcie, rewelacyjnie się w nich czuję. Bardzo fajne spodenki z tyłu, mają kieszenie. Zapinane są w taki sposób, że już Wam pokażę. Tu jedynie rozpinamy guzik, a tu zapinamy tak jak shorty, tak jak spodenki normalnie. Więc jest to fajne, wygodne, komfortowe. Nie musimy kombinować zbyt dużo. I one są takie dość mocno zbierające z przodu, bo zaprezentuję, proszę Państwa. Tu mamy jeden guziczek, drugi i tu dopiero są te spodenki. I tak naprawdę jak rozpięłam ten przód, to teraz mogę oddychać. <laughs> A jak zapnę to wszystko, no to jednak jest ścisk. Te paseczki, bo tutaj mamy takie drobne paseczki, one też bardzo fajnie wyglądają. Ja mierzę je w rozmiarze czterdzieści, zresztą tak jak wszystkie poprzednie również. Fajne. To mi się bardzo podoba. I do tego mam, słuchajcie, dwie katany, bo nie wiem, ale miałam jakieś przeczucie, że ten dół mi się spodoba i chciałabym bardzo mieć komplecik. Jak zobaczyłam, że jest dostępny, mówię, aha, proszę Państwa, no przecież ja muszę przymierzyć, tak? I mam w rozmiarze L i mam w rozmiarze X L. I za chwileczkę sobie przymierzymy. Zaczniemy od L-ki może. Będę musiała chyba sobie przepiąć mikrofon. Hop. I już. I teraz tak. L-ka wygląda tak. Cały komplet. Wiadomo, że tą jeansówkę możemy nosić do wszystkiego, tak? Nie musimy tylko do tego dołu, ale fajnie to wygląda, kurczę. Wiecie co? Jeszcze mam jeden pomysł, żeby założyć, a za chwilę Wam pokażę. Tylko te, najpierw wybierzmy górę. Czy ta? O. I zmieniam na X L i wracam. Jestem i teraz przybliżę się odrobinę. Czy to jest? Tak, ten sam kolor, ten sam print. Tak wyglądam w X L C. I teraz tak, od razu, żeby było jasne. Gdybym wybierała samą kurtkę, tak o do noszenia, wiecie, dla siebie do noszenia, to wzięłabym na pewno X L-kę, bo Jest fajna, jest większa, jest oversize'owa, ale nie tak za bardzo. A wiecie, jakbym chciała założyć nawet cienką bluzę pod spód, no to tutaj założę, nie? Pod tą L-kę może być delikatny problemik, ale wydaje mi się, że do tego dołu jednak lepiej wyglądała L-ka, bo jest... Mam takie odczucie, że teraz widać, że ta góra jest taka duża, duża, a ten dół jest taki jednak bardziej dopasowany. Więc może, wiecie, mogę zamówić po prostu większy dół, nie? <laughs> Nie, no, nie chciałabym już. No i wiedziałam, po prostu wiedziałam, że będę miała problem. Wracam do Was z bluzeczką, z kataną w rozmiarze L, no i z tymi spódniczką, shortami. I teraz tak, co prawda, wiecie, ja jeszcze sobie założyłam przed włączeniem nagrywania, która bardziej mi odpowiada. Mi osobiście efekt bardziej podoba się ten. Paweł powiedział, że w sumie nie ma dużej różnicy, że tamta chyba lepiej, żeby była taka bardziej oversize, obszerna. Do tego kompletu, czyli do konkretnie tego dołu, do tej bluzeczki, tych butów, bardziej pasuje mi ta L-ka. Więc czekam na Was, doradźcie, pomóżcie, <laughs> co wy myślicie, no bo szczerze mówiąc na tą chwilę jest zagrycha. O tych spodniach mówiłam również w ostatnim mierzymy, ale nie mogłam ich zmierzyć, bo cały czas były niedostępne i mierzyłam jedynie koszulę do kompletu. No i jak zobaczyłam, że się pojawiły, pełna rozmiarówka, mówię jest. Zamawiam od razu, biorę, chcę przymierzyć, chcę Wam pokazać. Słuchajcie, bardzo, bardzo doceniam, jak sieciówki takie detale nawet wprowadzają, że mamy tutaj nie, wiecie, brązową, niebieską czy jakąś, tylko też różową tą plakietkę. Pupa wygląda bardzo ładnie. Są to takie wide legi z wysokim stanem. Ja mam w rozmiarze czterdzieści i tak wyglądają. Do tej bluzki uważam, że też bardzo ładnie to wygląda. Odrobinę się tutaj marszczą. No cóż, ja tak mam, bo ja mam wąską talię, dość tak, wiecie, wąską, ale szerokie biodra, więc u mnie ten kontrast jest dość spory i to nie zawsze dobrze wygląda w ubraniach. Ale jeszcze w związku z tym, o kurczę, teraz zobaczyłam, że tu mam rose goldowe dodatki. To też bardzo, bardzo lubię takie rzeczy. Ale wiecie co? Stwierdziłam, że jeszcze do zwykłych właśnie spodni, a ja wide legi jednak w życiu codziennym noszę, to sobie przymierzę tą katanę, bo przecież nie będę zawsze w komplecie nosić i sobie sprawdzimy, jak to będzie wyglądać w stylizacji do takich spodni na przykład. O, czyli wiecie, nie total look pink, czy, czy właśnie w paseczki, tylko tak wiecie, do normalnych ciuchów. I teraz mam tą większą i fajnie to wygląda. Fajnie to wygląda, ładnie się dopasowała, no chyba jednak większa. Przeskakuję w mniejszą i jeszcze raz będziemy mieli porównanie. Teraz L-ka. Więc czekam na Was w komentarzach. Jeszcze się obrócę, ale jako katana do takich jeansów, spodni, to wydaje mi się, że Ta większa? <laughs> Sama nie wiem. Kolejna krótka stylizacja, tym razem spodenki krótkie jeansowe typu bermudy, jak widzicie. Znowu prążek, ale taki ni to róż, ni to brzoskwinia, ni to morela, coś takiego. Bardzo fajnie wyglądają i idealnie sprawdzą się dla Was, które nie lubicie właśnie takich typowo krótkich shortów, no to te co, co niecoś jednak zakrywają. Ja mierzę w rozmiarze czterdzieści i powiem tak, jest ok, ale niestety wchodzi co niecoś, więc musiałyby się, wiecie, uleżeć, że tak powiem. Nie, nie brałabym większych, bo mam podobne z zeszłego roku i niestety jak się rozeszły, to spadają z pupy, więc nie ma to sensu, nie przeginajcie też, zawsze ten jeans jednak się trochę dopasuje do sylwetki. Kochani, żegnam się z Wami. Wszystko z wieszaka przymierzyłam, katany nawet parokrotnie. <laughs> W każdym razie, słuchajcie, jest to wyjątkowo udane mierzymy. Bardzo, bardzo dużo fajnych rzeczy udało mi się dla Was zaprezentować. Czekam na Was w komentarzach. Dajcie znać, co wpadło Wam w oko, co zamówicie i na co będziecie polować. Pamiętajcie, że jak czegoś nie ma, zawsze możecie włączyć powiadomienie, ale też gdzieś tam informacja, że warto jest po prostu samemu zaglądać, bo te powiadomienia jednak są wysyłane, kiedy jest większa ilość danego rozmiaru. Więc to tylko tak Wam, wiecie, z mrugnięciem oka <laughs> powiem. Kochani, widzimy się w następnych filmach. Pa, pa!